Cześć, witam was. Od jakiegoś czasu nie było filmu, ale wracam po ośmiodniowej przerwie. Powiem wam od razu wyjaśnienie, dlaczego tak rzadko filmy są. Słuchajcie, no, zaczął się rok szkolny czwartego września w tym roku. Jestem w nowej szkole, wiadomo. Także filmy teraz będą rzadziej, bo wiadomo, no jak to jest, jak to wygląda, wszyscy wiemy. I słuchajcie, filmy teraz będą wlatywały nieco rzadziej, ale to nie znaczy, żeby opuszczać ten kanał. Zostańcie tutaj, zostań tutaj, w zależności ile osób to oglądacie. No i filmy będą, no ale nie tak często jak kiedyś. Znaczy no, za jakiś czas pewnie znowu tak będą, ale trzeba się zapoznać, wiecie jak to jest. Ze wszystkim nowym, no i co? Rower Otello wam tutaj pokazuję już. Mam lampę karbidową, no inną, bo tamta nie miała mocowania, jak wiecie. Kupiłem taką lampę z mocowaniem za osiemdziesiąt złotych na targu staroci, także fajny interes. Tamtą może sprzedam, może zostanie jako taka pamiątka, wiecie. A ta na razie tu będzie sobie jeździć. Fajna jest, niepognieciona, co najważniejsze, kompletna. Brakowało palnika, ale miałem taki, to przykręciłem, także żaden problem. Tak się rowerek prezentuje. No i co? Tutaj suport już zrobiony. Narzynki się sprawdziły, nagwintowałem tutaj i przykręciłem, także to jest z głowy. Śruby kierownicy dalej nie mam, ale myślę, że się znajdzie kiedyś i sobie wymienię. Hamulec działa. Co tu jeszcze? Regulacja. O. No i cóż, co wam mogę jeszcze więcej pokazać? Jak chcecie, to chodźcie. Zapraszam na dalszą część odcinka. Także widzimy się już w domku, w warsztacie. Wchodzimy. No i co tu się zmieniło? Właściwie to nic się nie zmieniło. I wiecie jak to jest. Czekajcie. Światło zapalimy, będziecie wszystko lepiej widzieć. Nic się właściwie tu nie zmieniło. Widzicie, ile dziadostwa. No, słuchajcie. To jest ta lampa, co miała być w Otello. Tu mam jeszcze taką, przez chwilę w nim była, ale że kupiłem karbidową, to jest karbidowa, to jest taka fajna z przełącznikiem. Mm, pedał razem z korbą. Bańka na mleko doszła. Taka skrzynka, ale o, o tym chyba już był odcinek, ale pokażę. Skrzynka.
Eee, butelka z oleju z C P N-u kolejna. Sekund. Sekundkę, bo tu mam dziadostwo. Kolekcja się powiększa. <laughs> Także szukam takich olei dalej. Dotąd są wyczyszczone, ta jeszcze czeka na wyczyszczenie, ale wiecie, nie ma czasu na razie, także jeszcze ją wyczyszczę. sześćdziesiąty szósty rok, ta siedemdziesiąty drugi chyba. Lecimy dalej. Jak? Czy ten olej jest oryginalny? Oryginalny z P R L-u. Taki, znaczy szczerniał już przez lata. Ale to jest olej świeży, można powiedzieć, nieużywany w każdym bądź razie. Tutaj to samo, w tej butelce też jest. Widzicie? Także jest takie coś. To akurat to jest z ulicy. To jest tam z jakiejś tam wiaty stodoły, co znalazłem. To jest ode mnie z garażu. Znaczy ode mnie, no ode mnie. To też z tego samego garażu ode mnie. No i tyle. Co jeszcze mogę tu pokazać? Chodźcie. No, ostatnio go nie było, ale mam już uchwyt do gwintowników. Narzyn-, do narzynnych miałem, do gwintowników nie, więc już mam. No co jeszcze? Tu mogę pokazać. Kadet ma nową świecę, ale to już wam mówiłem. Kadeta wczoraj przepalałem, także żyje sprzęcik. Staram się jak mogę dbać o niego. Co tu jeszcze byście chcieli zobaczyć? No słuchajcie, to są takie filmy teraz, wiecie jakie. Gadanie właściwie o wszystkim, a o niczym. No ale na razie nie ma co nagrywać. Miało być koszenie trawy, to zaś deszcz spadł i dupa, że tak się brzydko wyrażę. No kurde, słuchajcie. Tak to jest czasami w życiu. I musicie mi to wybaczyć. Ale filmy będą, kanał nie upada. Bądźcie tu ze mną. I co? Jeszcze, żeby odcinek nie był krótki, chodźcie, wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Albo dobra. Nie będę wam już tu pokazywał. A w sumie chodźcie. Co tam? Takie decyzjony na szybkości. Pole ziemniaków, będą wykopki niedługo, trochę zarosło, ale będą wykopki, strach na wróble. Tu się nic nie zmieniło, wrota. Tak to wygląda. Wiecie, to jest taki film, żeby dać znać, co tam u mnie słychać, po prostu, że żyję, dać, dać znak życia, garnek. No i to wam chciałem pokazać. I to tyle, o, coś tam słychać, jakiś pojazd sportowy. Dobra, do następnego. Trzymajcie się. Cześć.